Pragniesz otaczać się tym, co prawdziwe i naturalne? Szukasz niezadeptanych ścieżek, nieskazitelnych miejsc na łonie natury? Aby móc czerpać z bogactwa, jakie daje nam natura, konieczne jest przejście na model gospodarki o obiegu zamkniętym. To model konsumpcji, który polega na maksymalnym wykorzystaniu surowców tak długo, jak to możliwe. Jak to możliwe na co dzień? Zobaczmy na prostym przykładzie. Z owoców często robisz przetwory, wyciskasz sok. Z resztek takich jak pestki wydawałoby się, że nic nie będzie. A jednak. Z pestek możesz wycisnąć oliwę, która posłuży ci jako cenny składnik do sałatki. To jeszcze nie koniec. Z tego procesu kolejny raz otrzymujemy resztki. Te resztki to wytłoki. Jak się okazuje, kluczowy składnik stosowany w dalszym przetwórstwie. Jakim? Na przykład w przetwórstwie kosmetycznym. Wytłoki stanowią nieoceniony składnik peelingu do ciała. Taki peeling jak najbardziej wykorzystasz w codziennej pielęgnacji. A co z opakowaniem? Wyrzucasz? Co dalej możesz z nim zrobić? Takie opakowanie posłuży ci na przykład jako materiał, z którego możesz ręcznie wykonać ozdobę do domu. Gospodarka obiegu zamkniętego. Dla ciała, dla duszy, dla zdrowia. Żyj w zgodzie z naturą. To się opłaca.